Autorką tej kanapki z wołowiną jest Dominika Andrulewicz, jeszcze studiująca w Warszawskiej Akademii Sztuk Pięknych. Biorąc pod uwagę, że jest jeszcze studentką, no, wydaje mi się, że powinna technika, jaką została wykonana ta praca, no, ma takie znamiona nie studenckie właśnie, tylko już dojrzałej artystki, która dodatkowo ta jej kanapka to jest też troszeczkę taki krajobraz, to jest tak jak Arcimboldo, można tutaj wyszukiwać różne jakieś motywy, bardzo intrygujący na pewno obraz, chociaż z drugiej strony to tylko kanapka.